Od tej chwili już nie grzesz. Rozważamy piątą niedzielę Wielkiego Postu. Kiedy to usłyszeli, wszyscy, jeden po drugim, zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Pozostali tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Jakże chciałbym tak stanąć przed Jezusem sam na sam, tak jak ona. Nie muszę się rozliczać z niczego. A czego tak często wymaga ode mnie moje sumienie, bo przecież pragnę być lepszym, dobrym. To nie ja poprzez moje staranie staję się dobry. To On, Jezus, takim mnie uczyni. On wie, jakim jestem. Więc powtarzam ze świętym Pawłem. Nie mówię już, że to osiągnąłem, że już stałem się doskonałym, lecz pędzę, abym też pochwycił, bo i sam zostałem pochwycony przez Jezusa Chrystusa. Może i nam ciężko jest zrozumieć Chrystusa, tak jak tym odchodzącym, ale nie bójmy się spojrzeć na stojących wokół nas. To oni wraz ze mną tworzą nową wspólnotę Chrystusową. Wraz z Maryją podążamy drogą przymierza, przymierza miłości. A sam Bóg podpowiada nam: oto ja dokonuję rzeczy nowej. Pojawia się właśnie. Czyż jej nie poznajecie?